Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Joliexpollander. No i kochani, wczoraj w końcu był event pod tytułem Zero Hour i wraz z Liptonem wzięliśmy udział w wydarzeniu, który sprawił, że skończyliśmy przygodę na rozdziale szóstym i przeniesiono nas na rozdział siódmy. A w tym odcinku pokażę wam moją, zarówno jak i Liptona, reakcję na ten event, więc bez przedłużania zapraszam na odcinek. No i przepraszam, że mój głos był trochę inny w porównaniu do innych filmów, e, ale Fortnite jest u mnie grany na konsoli, więc proszę o wyrozumiałość.
Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
O!
<laughs>
Idealnie.
A teraz pora to odpalić.
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, żegnaj, żegnaj.
Zgodzę się.
No, to...
A on się obudzi jeszcze?
Nie było miło, miło.
O!
Wow.
Gdzie my jesteśmy?
Kalibracje zakończone?
Pff, oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, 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 może... Teraz.
Gdzie my kuźwa byliśmy?
Nie wiem.
Dobra, czyli...
Ja...
Nie!
Jones?
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
<sighs>
O, szczęść Boże. God damn! Co my tu robimy?
Poważnie. O! O, dobra.
Znowu Springfield?
Znowu.
Serio?
No cóż. <laughs> Chwila.
Get out! <laughs>
God damn! Tej nie potrzebowaliśmy tutaj.
Chyba żart.
Wow!
Co to? <laughs>
<laughs> Co to było?
Nie.
Ej, yo!
Poważnie, Jones?
Jesteśmy?
Próbka!
Jones?
O.
Udało nam się?
Jesteśmy chyba na starej mapie.
To nie wygląda jak wyspa.
Tak.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotów.
O mój Boże.
O, jest i ten kolos. Jest i on! Destruktor. Nasza larwa. Czy ręka.
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
O.
O!
Tak, to jest stara mapa.
O! Avengersi! <laughs> Kurwa! Mortal Kombat jeszcze, ojo, ejo!
Scooby-Doo tam widzę. <laughs> Jo. Oj, to będzie grubo. O, Homer się obudził. O.
To mi się podoba.
Mech.
Jest i Megazord.
Pora odbić naszą wyspę.
Hmm, hmm.
Lecimy.
Ej, jo, to wygląda dobrze, actually.
Mam broń, ale nie mogę strzelać.
Ja też.
Czy ja do kogoś mam strzelać?
Ja mogę.
Jezu.
Wow!
Ej, no dobra, Epic się postarał.
Ej, to wygląda clean.
Ja pierdzielę, jaki tłum.
Fuckingo się nie rzucił.
Oj, oj, oj.
O, fuck. No i znowu mnie cofnęło.
Do helikopterów!
King Kong, ty King Kong zmarł. Ej, do innych helikopterów weszliśmy. Ej, jo!
<laughs>
<laughs> Co to kurwa?
Nie.
Co to było?
To jest...
A to co to było?
To jest jakiś żart normalnie. O, dobra, mamy strzelać w tego, tego. Tego demona.
Nie mogę strzelać, Godzilla stoi. No stary wstał.
No coś w ogóle daje? Gdzie jest jego? Nie, tu się... Dobra, myślałem, że się tu broń przeładowywuje.
No on wygląda.
Ale mapa jest zniszczona, ja pierdzielę.
Ale corrupted, yo. No znowu King Kong oberwał. No nie, helikopter znowu.
Oj, oj, oj!
Przeczuwałem, ja już widziałem, jak się patrzy ten helikopter. Nie widziałem, jak się patrzę na to.
Ja też tak czuję, też tak czułem, że tak będzie. Oj, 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 o, larwy.
Mocno obrywamy!
O mój Boże.
Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Co ja mam za P M-y? A ja mam P M-y, ty.
Chyba trzeba te larwy niszczyć, mi się wydaje.
Na linię frontu trzeba iść. Co to jest za... O fuck, macka.
Oho. Nie wiem, czy ja to...
Ale ona się... Ale ona się śmiesznie bija.
Ja nie wiem, ja... Pomocy! Pomocy!
Ona mnie bije, ty.
Nie też!
Ile to ma H P? A dobra, została. Cios. Co to jest? A to co za Pokémon?
O.
<laughs> Zrespił.
Wsiadaj.
Nie wiem kto to, ale okej.
Co to jest?
Jedziemy.
Co to jest?
<laughs> Dobra, my chyba te larwy musimy niszczyć. Chyba, nie wiem.
Jest? Ta.
Ta.
Trzymaj się!
Ty, bo to jakieś macki mi strzelają koło.
Dobra, dobrze, że się tu broni, nie, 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 nie ten. O, Superman.
Dobra, dobry.
To...
Cześć, jetpack. Dostałem.
Nie mogę jeszcze wyskoczyć. O mój Boże!
O kurwa, statek. Ty! Kurwa, statek roz... O kurwa, się pierdala.
Dobra, teraz tak mamy walczyć, tak?
Ty Godzilla się w niego wgryzła, ty!
Gdzie to jest? Gdzie jest linia frontu? Tutaj chyba. E, za, ja się za bardzo do niego zbliżam. Oj!
No to jest. O napierdala w tą stronę.
Ej, dobra! Ten event jest dobry.
Ej, mocne to jest. Ostatnia, ta godzina zero jest mocna.
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
Ha. Oj. Mech.
Mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Już się boję.
Bardzo bezpiecznie.
Ty, bo ja pod coś weszłem! Pod Godzillę wlazłem!
Ja nie wiem. Ja lecę, o.
Pora zaszaleć.
Już się boję.
Co to jest?
Nie wiem, ale się podbliżę.
O,
Kostka, kostka, kostka!
Rewin, Rewin!
Czerwona kostka!
To jest Rewin!
Pierwszy raz go widzimy. By the way.
O fuck!
Oj. O, teraz dużo zadaje mu ten damage.
No, pięć tysięcy.
Z całych sił!
On maski jednej nie ma.
To dobrze.
Działa! Tak trzymać!
Ej, bo King Kongiem się przytrzymał.
Oj. <laughs> O kurde.
Fuck. O fuck.
No to chyba za dużo nie dało.
O!
Kto to pilotuje?
O kuźwa.
O, ale dostał.
A, dał mu cios. Ja do niego dalej pruję. Dalej niego pruję.
Udało nam się!
Wszystko?
Nie, to się tak nie skończy.
Nie, na pewno nie.
Odłamek punktu zero.
O.
Wow.
Wow. O kurde.
Prawie jak w domu.
Wow.
Rozdział szósty został ocalony.
Mieliśmy... Ale mieliśmy przegrać, kuźwa, ponoć.
No tak.
To jest cały event? Nie. Chyba.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
No.
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Wróćmy tam, błagam, do rozdziału drugiego.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Kitu.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
O! Czyli teraz fabuła będzie polegała na tym, że będziemy...
And the fate of the Seven
Wrócili!
is unknown.
Czyli teraz fabuła będzie polegać...
Powrót story, story time'u, Boże, w końcu!
Czyli, czyli, czyli my będziemy teraz zbierać fragmenty tego punktu zerowego i ten? I siódemki?
Chyba.
<laughs> Yo! What the fuck? Ej, co to był ten dwa?
Czy to jest Area pięćdziesiąt jeden? Ty, to chyba nowa mapa.
No chyba tak.
Okej. Dobra, czyli mamy trailer. Ta, nowa mapa.
Battlewood! Battlewood! Oj, to chyba ten nowy movement.
Aha.
Co to jest?
No co ty gadasz? Ohohohoho.
O kuźwa. O! <laughs> Battle Busa rozjebało!
Dobrze, czyli, czyli rozumiem. Nie będziemy, nie będziemy mogli używać Battle Busu.
Battle Busa rozjebało.
Rozdział szósty.
Nie. O dobra. Myślałem, że się nawiązywać.
Siódmy.